Resztki jedzenia po świętach zawsze trafiają do naszych lodówek, bo nie uda się nigdy dokładnie zaplanować apetytów i wielkości potraw. Jednak absolutnie nie należy jedzenia wyrzucać. Nie wolno też dopuścić, by się zepsuło, zawsze warto pamiętać, że można podzielić się jedzeniem z biednymi. Jak to zrobić? Jeśli masz całą lodówkę jest zapchaną resztkami ze świątecznego stołu, podziel się nimi z biedniejszymi i potrzebującymi. Zwykle przed świętami organizowane są zbiórki żywności dla rodzin najbardziej potrzebujących. Pamiętajmy jednak, że jedzenie potrzebne jest im przez cały rok. Nie marnujmy, nie wyrzucajmy i nie czekajmy, aż zgnije w lodówce. Caritas wystawia faktury. Organizacja Caritas Polska wystawia nawet faktury darowizny. Dzięki temu każdy, kto przyniesie jedzenie do siedziby Caritas, będzie mógł sobie odliczyć odpowiednią kwotę od podatku. Jeśli przyniesiemy żywność przed godziną dziesiątą, możemy mieć pewność, że jeszcze tego samego dnia otrzyma ją kilku potrzebujących. Schroniska dla bezdomnych. Prawie wszystkie schroniska dla bezdomnych ludzi przyjmują paczki z poświątecznym jedzeniem. Schroniska na ogół nie mają żadnych ograniczeń. Pamiętajmy jednak, aby nie przynosić żywności psującej się i źle przechowywanej. Polski Czerwony Krzyż dołącza jedzenie do ubrań. Paczki P C K są przygotowywane co tydzień, dlatego przed zaniesieniem jedzenia warto zadzwonić do biura i dowiedzieć się, którego dnia najlepiej przynieść żywność. Jadłodzielnia, food sharing, czyli wspólna lodówka, by dzielić się jedzeniem. Inicjatywa zapoczątkowana w krajach zachodnich, to wystawione w różnych punktach miasta wspólne lodówki, do których osoby chcące się podzielić posiłkami wkładają jedzenie, dotarła także do Polski. Punkty jadłodzielni działają już w wielu polskich miastach, mapkę i adresy znajdziecie tutaj. Do warszawskich lodówek można wsadzić jedzenie, oczywiście w doskonałym stanie, opisane, i podzielić się nim z każdym, kto ma na nie ochotę.